Cześć! Jakiś czas temu, pewnie z miesiąc, jak nawet nie lepiej niż miesiąc, mieliśmy streama z Niche, który polegał na budowaniu po prostu armii zwierząt. No i tak się złożyło, że podczas tamtego streama odblokowaliśmy wszystkie cechy hienodźwiedzia. Wszystkie mutacje, jakie hienodźwiedź mógł nam dać. Wyeksploatowałam po prostu tego hienodźwiedzia w najlepsze. Widać po jednym naszym tutaj osobniku, że te cechy są, no nie? Jest ta morda i w ogóle. Jest to hiena. Kogo my to mamy w ogóle? Jest Tame, Dziubek, Rama, Simba. No tak, to musiał być Simba, Kolen, Kuprita i Reme. Dobrze. Niektóre nazywałam, niektórych nie. Zazwyczaj nie nazywam tych, które sobie przywołuję jakby z tych dzikich, no nie? Które sobie dodaję do stada. Zazwyczaj nazywam te, które się urodzą. I te startowe. No dobrze. Jesteśmy teraz, dopiero co chyba wyszliśmy z wieloryba i jesteśmy w takiej troszeczkę dżungli. Hienie jest gorąco, bo no, ona ma odporność na mróz. Ma 7 punktów ataku, jest mega dowalona ogólnie, <laughs> bo ma tutaj pazur hienodźwiedzia jeden, duże ciało, pysk hienodźwiedzia oczywiście. Trzeba koniecznie dbać o to, żeby zawsze był ktoś, kto będzie umiał zbierać. Tutaj też są pazury hienodźwiedzia, dziubek ma, bo zawsze zbieranie jest takie najbardziej uniwersalne do zdobywania pożywienia, nie zawsze to jest, no nie zawsze inne rzeczy można zrobić, na przykład łowić, czy łupać, czy cokolwiek. A jagody jakieś zawsze gdzieś się znajdą, oprócz zimy, ale no generalnie, żeby iść w zimę, co będziemy musieli jeszcze zrobić w tej serii, to trzeba raczej z mega zapasem jedzenia po prostu tam iść. Jest to dzień 124 już, bo nawet nie zginęliśmy podczas tego streama. No i co? No i coś musimy kombinować dalej, no nie? Muszę się zastanowić, kto z kim ewentualnie może się w ogóle rozmnażać, bo dużo jest ogólnie tych zwierzaków. Okej, hiena ma córkę Remę. Mamy w ogóle Ramę i Remę. Czyli hiena już się rozmnożyła, Tame się jeszcze nie rozmnożyła i myślę, że Tame ewentualnie mogłaby z dzióbkiem. Jak odporność wygląda? High. HG. To by mogło być niespecjalnie. Ona jest jeszcze nastolatką, ale nadal nie podoba mi się do końca. No na razie jakoś super tego nie potrzebuję, chociaż no fajnie by było, gdyby hiena jeszcze się rozmnożyła i przekazała geny dalej, bo Remę to tak Wzięła se jeden pazur i to w sumie tyle. A przydałyby mi się te hienodźwiedziowe osobniki, żeby w zimie sobie dać radę, nie? Właśnie z atakiem i z odpornością na mróz. A tak w ogóle to niż na Instant Gaming niezmiennie niecałe 9 zł. Mega polecam, zapraszam. Ogólnie polecam sklep, bo jest legitny, bezpieczny. Dostajecie kod, wpisujecie sobie na przykład na Originie, wszystko fajnie działa, nic nie znika, wszystko jest na koncie, super, przetestowane i w ogóle. Jeśli mielibyście ochotę sobie coś kupić, to polecam użyć mojego linka, który jest zawsze w opisie. Zwłaszcza jeśli mielibyście ochotę kopsnąć mi jakąś złotóweczkę, tak niezobowiązująco, nie płacąc dodatkowo za to, tylko po prostu jako procent z waszej transakcji. No i rozdanko, na które macie czas do końca miesiąca, do godziny coś około 22. Musicie mieć konto, żeby się zgłosić, wybrać sobie grę, która jest w magazynie. Tytuły raczej po angielsku trzeba wpisywać jakby co. Jeśli będziecie ją wpisywać i nie będzie wam się wyświetlać podpowiedź, to znaczy, że tej gry po prostu nie ma. Nawet jeśli jest ogólnie w sklepie, no to nie jest na stanie. Musi być na stanie, żeby można było ją wygrać, żeby można było dostać do niej kodzik. I tyle. Polecam. Powodzenia. Simsy oczywiście też są. Do odblokowania mamy już bardzo mało. To się nie liczy, bo to można tylko w trybie przygody. Więc to nam odpada, także mamy 4, 7 rzeczy tylko do odblokowania. Więc łapanie owadów nas czeka. W sumie na dwie cechy łapanie owadów, 20 i 40 razy. Łapać owady może na pewno ktoś z dziobem, także dzióbek tutaj ewentualnie będzie się tym zajmował, tylko musimy znaleźć po prostu jakieś owady. Jeszcze kolejne nowe wyspy musimy odkryć. Okej. No i skrzydło nietoperza, musimy znaleźć zwierzaka, który będzie to miał prawdopodobnie w zimie w tych kamorach. Kłysza blastę, tego jeszcze nie mamy? No okej, to też w zimie i to też w zimie pewnie i to też na pewno w zimie. To akurat wiem, że na 100% w zimie to poroże jest. Ta hiena to jest taka powolna, nie mogę, bo ona jest taka wielka, <laughs> ale jestem mega fanką po prostu tego zwierzaka. Hiena jest absolutnym mistrzem, mistrzynią. Troszeczkę by dobrze było jedzenia już sobie pozdobywać, nie mam jakoś super dużo, jako że jest nas dużo generalnie, aż 8, więc myślę, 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 czy ktoś ma odporność na te trucizny? Niestety nie wydaje mi się, bo to zazwyczaj jest jakiś ogon albo coś takiego, więc nie będziemy zbierać tych trujących jagód. Zobaczymy, czy może coś innego gdzieś tu jest. Albo jeśli trzeba będzie, no to po prostu któregoś starszego osobnika, który i tak sobie może już umierać, <laughs> wyślę w tym celu. A, ale możemy zniszczyć jeszcze. No i elegancko, wtedy się nie trujemy.
No. Na pewno mniej jest tego pożywienia wtedy, jak raz się rozwali i się pójdzie, niż jakby się zbierało na bieżąco, ale no jednak byśmy tracili życie, nie? Tutaj jest gniazdo jakby co. Będziemy się kierować w stronę czegoś zimnego, ale tutaj za bardzo nie ma zimnego. A nie chciałam jeszcze właśnie iść w zimę z tego wieloryba, bo wiedziałam, że no nie wszyscy są jacyś super dostosowani do tego. No i łapanie owadów jeszcze musimy zrobić, a to raczej szybciej w cieplejszym klimacie się zrobi niż w zimniejszym, zdecydowanie. W tę stronę chyba pójdziemy. To nas najszybciej pokieruje chyba, jeśli już to bardziej w zimno niż w ciepło. Trochę dobrze by było się rozdzielić. Widzę, że tutaj są zwykłe jagódki też. Tak troszeczkę chociaż w takim rozkroku iść, żeby w miarę ogarnąć, co tu właściwie jest. Czy ktoś umie łupać w tej rodzinie? Tak się zastanawiam. Nawet hiena nie umie. O nie, no już orzechem dostała, no. Okej. A któż to? Nie potrzebujemy chyba na razie nikogo. Zwłaszcza, że on mógłby nam zepsuć statystyki, bo ma tylko jeden atak. <laughs> Jeden punkt ataku. I żadnej odporności na zimno z tego, co widzę. Także raczej byśmy już w tym naszym plemieniu się rozmnażali, tylko po prostu w taki sposób, żeby to zrobić jak najlepiej. Hiena spokojnie może się rozmnażać z Kupritą. Z dzióbkiem niestety niespecjalnie, ale z Simbą też może jakby co. Także myślę, że tę hienę będę mocno, znowu tutaj hienę eksploatować. Jak nie hienodźwiedzia, to hienę. No bo ona jednak ma mocne te geny, no nie? Jeszcze jakieś mutacje się ustawi i już w ogóle będzie cacy. Zwłaszcza, że ona jest na tyle powolna, że myślę, że niech ona sobie w gnieździe siedzi. I niech ona se tam matkuje. Kto jest najbliżej jej? Kuprita jest teraz najbliżej jej, no i on za 7 dni będzie umierał, więc trzeba by było to załatwić zaraz. Okej, to z nim się najpierw rozmnożę, a potem Simbę jeszcze tam zaprowadzę. No ona potrzebuje, kurde, wszystkich swoich punktów akcji, żeby tak blisko do tego gniazda dotrzeć, no nie? A jak jeszcze w ciąży będzie? <laughs> Jeśli chodzi o odporność na mróz, to raczej preferowałabym takie rzeczy, które nie spowalniają tego zwierzaka. Na przykład cieplutkie ciało. O! Witam. Chyba pana zjemy. Nie ma tutaj już, kurczę. Sisimi. <laughs> No to buziulka. Nie ma tutaj już uciekania przed hienodźwiedziem. Nie ma sensu. Jesteśmy silniejsi totalnie od hienodźwiedzia w tym momencie. Okej, wyszło takie coś. Taki oto chłopak. Ma dwa pazury hienodźwiedzia, więc jest dobrze. 9 ataku! O kurde! Jeszcze się nie spotkałam z tym, żeby było tak dużo. O, skubaniec. Dobrze. Nie ma zbierania, co prawda, ale umie łowić, więc to zawsze jest coś. Na razie odporność na mróz zerowa, ale ma tylko średnie ciało i średni ogon, więc to tak niekoniecznie, ale Jest w porządku. Jakby można też robić tak, że chodzić parami czy jakimiś grupami w tej zimie i się ogrzewać nawzajem, no nie? Więc też można jakąś taką taktykę obrać, żeby nie było koniecznie potrzebne to jakieś ciepłe ciało czy coś, ale jednak siła jest mocno mile widziana w zimie, no bo tam są te wilki, no nie, które cię mogą, kurde, zeżreć w jedną turę dosłownie. I on jest odporny na trucizny jeszcze też. I jest jadowity, właśnie tak jakoś mi się skojarzyło, żeby go nazwać Venom i właśnie szukałam, czy ma jakąś taką toksyczną cechę. Tak go nazwiemy. A, ta Kolen jeszcze nie ma żadnego dziecka, a ona już taka dosyć stara jest. Ona mogłaby z Kupritą się też rozmnożyć. To przynajmniej takie dwie linie będą na przyszłość. O, dobra, ta się obudziła. No to następne poproszę. No i Reme też nie ma żadnego dziecka. Tak samo Tamy. Dużo mam tych samic w ogóle, które w ogóle nie rodziły jeszcze. Ona jest na tyle jeszcze młoda, że może ona z tym Venomem się rozmnoży za jakąś chwilę. Tame jest jeszcze młodsza. To Tame też mogłaby się z Venomem rozmnożyć. Ona jest HG, on jest CB. A Reme jest CG, więc ona z Venomem niekoniecznie. No Venom to w sumie jest jej brat przyrodni. Także no ma sens, że lepiej nie. Ona mogłaby się z dzióbkiem rozmnożyć. I spoko. I dzióbek jest akurat tutaj. Ojej, 4 razy chyba musiałam próbować, czy 5 nawet. Tamę ustawiłam mutację tak bardziej pod zbieranie, żeby ona chociaż dawała nam taką linię z zwierząt, które będą umiały zbierać, jakby co. Nie widzę tutaj żadnych owadów, nie podoba mi się to. Nie ma w ogóle żadnego gniazda, termitów, ani nic takiego. Może na następnej wyspie coś będzie. Okej, znowu się urodził chłopak. W ogóle same chłopaki mi się porodziły. Który ma dosyć podobne statystyki do... No nie do Venoma. No ale no takie, które większość zwierząt teraz ma. 5 ataku, 2 odporności na mróz. Tak przeciętnie jak na nasze standardy teraz. Może zamiast Prinunu będzie po prostu Prinu, Nokrita. O kurczę, jakie kolorki ma fajne. Nazwę go Board. No właśnie tak mi się wydawało, że coś słyszałam, jakieś mruczenie. Co już znowu łotrzyk? Kto? Ty! Nie zauważyłam typa w ogóle. Niesamowite. No, ona za 2 dni umiera, więc nie musi w ogóle rodzić tego dziecka. Tylko tutaj mam kolejną samicę, którą on mi zaraz zapłodni. On to, kurde, nie ma granic zupełnie ten łotrzyk. On po prostu może bez przerwy. No oczywiście, że tak. No nie miałam już żadnych punktów, żeby tej tamę kazać walnąć go czy coś, no niestety. Tutaj zaraz jest gniazdo, więc ona może akurat niech urodzi tego dzieciaka. Ona potem miała z Venomem się rozmnażać, ona już ma mutacje ustawione. Więc może nam się trafi coś fajnego, a jak nie, to zostawimy w tyle i dobra w dupie. Więcej samic już tam nie było. Jakieś króliczki tutaj co i raz widzę gdzieś, że gdzieś łażą, albo na zmysłach widzę, że gdzieś są. Nawet się trafiło parę. O, pitoszek się pojawił, o kurczę. Dobra, trochę poumierało. Dwoje umarło, jedno się urodziło, więc jest nas 10. Mianana! No nie, no strasznie słabe ma te statystyki. Ale zbierać umie, więc może nam będzie gdzieś tam zbierać z tyłu po prostu jagódki. I umie zbierać tylko dlatego, że jedną mutację dostała, zwinne palce. O, owady tu są, no i wspaniale, tylko że Kolen to nie umie. O nie, a dzióbek już nie żyje. Kurde, nie mamy zwierzaka, który umie łapać owady. Znaczy, no teoretycznie nie musi umieć, bo sama akcja się liczy już do tych statystyk, ale no fajnie by było, jakby ktoś zebrał jakieś żarcie przy okazji, no nie? No niestety nikt nie umie zbierać owadów, także będziemy musieli to robić po prostu tymi, które nie umieją. No trudno. Ojej! Nie fajnie. O, dobra, już odblokowałam, bo rzeczywiście zrobiłam 2 razy po 3 i raz 2, więc 8 było zbierania owadów, także odblokowało nam się to, co wymagało 20. Lepki jęzor! To jest do łapania owadów właśnie. To jeszcze kolejne 20 razy i będzie następna mutacja i możemy iść w zimę. Ale już powoli zbliżam się tutaj do tego punktu podróży. Tutaj oni i tak już zdążą zginąć, zanim pójdziemy, więc zostawię ich tutaj po prostu przy tych owadach. Niech mi odblokowują rzeczy. To dlaczego bezsenność, jak jest śpiące? Aha, w sensie, że nie mógł spać, bo te owady mu tam bzyczały ciągle. Absolutnie się nie dziwię. I teraz po prostu śpi w dzień. Jak już sobie poszły. O, króliczek. Nie, łotrzyku. Idź sobie, łotrzyku. Dobra, kto tu jeszcze jest blisko śmierci? W sumie hiena. No hiena najbardziej to... Kurde, ja ją doczłapałam już tutaj. A możliwe, że ona nawet nie zdąży podróżować już z nami, tylko jej potomstwo zostanie. Ona mogłaby pójść i próbować te owady tam ogarniać, bo ten Simba to już zaraz ten... To ją chyba doczłapie tam z powrotem. Chyba że tego małego łotrzyka może wykorzystam do tego, bez kitu. Opa, zebrał te owady, ale jaja. Okej, Venom już jest dorosły, więc jeszcze możemy ich rozmnożyć ze sobą. Ten ma bezsenność, ale może przynajmniej się ruszyć trochę. No Simba, twój ostatni ruch. <gasps> Mamucie stupsko wyszło, no i fajnie, kurczę. Zawsze jakaś odporność na mróz będzie, no i fajna łapka.
Ale ataku ma tylko 1. Nie mogę. Znowu chłopak w ogóle. Przecież on jest synem Venoma, który ma 9. Ja. A Tame ma 6, także super geny się zrobiły, że on ma 1. Wspaniale. I jakikolwiek atak ma tylko dlatego, że ma średnie ciało, które mają prawie wszyscy tutaj. Roduk skojarzył mi się z Rodik, więc nazwę go Grant. Co? Jakie nawiązania do Simsów? Aha, Rem jest w ciąży. Łotrzyk. Nie będę tego rodzić. Wiem, że to Polska, ale nie będę tego rodzić. A ja miałam takie nadzieje na tego Venoma. O, tu jeszcze hienodźwiedź. Żegnam. Ej, Venomem mogłam go w sumie tak od tyłu. Pewnie raz by go walnął, już po hienodźwiedziu by było. Siłacz, kurde. A tu jest mały hienodźwiedź jeszcze, kurde. Ale my już wszystko mamy, to nam niepotrzebny. Jeszcze 10 razy łap owady i będzie zrobione. A, ten lepki jęzor to jest taki mrówkojad. No znowu łotrzyk, no ja po prostu... Ojejku, taki malutki został, biedny. Ale one sobie radzą dobrze. Venoma Stamę pewnie jeszcze rozmnożę na następnej wyspie. Jeszcze im dam szansę. No, pasożyty mają. A, to jest lecznicza. Poproszę. No oni mogliby już podróżować, ale jeszcze te owady ogarnijmy do końca. Oki. Nietoperzy łeb. A to jest ta buziunia. Chętnie. No i co? Hienie został jeden dzień, więc bez sensu ją brać ze sobą. Żegnaj, hieno. Jesteś taka piękna. Ale jeszcze może nam się uda wyhodować następną hienę. Ona w ogóle ma takie tylne łapy. Ma typowo do pływania, no nie? Płetwiaste tylne nogi. Piękna hybryda. No dobra, ale Borda dobrze by było wziąć ze sobą. To łotrzykowe dziecko... No może i też w sumie. No nie wiem, czy jest sens czekania w sumie na nich. A co to za owady znowu przylazły? Halo? Nie chcę. No z tym Bordem to obawiam się, że będzie słabo, bo jego cały czas te owady atakują i strasznie dużo czasu mu zajmie dotarcie. Także łotrzyczkę już tutaj prawie że mam na miejscu. Także w następnej turze lecimy. Kurczę, a Bord ma 7 ataku, ale nie ma jakiejś super odporności na mróz. Niby te owady mu nic nie zrobiły, ale no strasznie on się człapie. Niby trochę już mu się to uspokoiło. Zobaczę jeszcze jak... A nie, bo nie mamy za bardzo żarcia. Kurczę. To jeszcze musimy zdobyć żarcie, także tak czy siak jeszcze jedna tura. Teraz tego owady, no nie wytrzymam. Dobra, spadamy stąd.
Nie ma co czekać na tego borda, on jest cały czas śnięty. Oki to pa. Przedłużyłam to strasznie, no nic. Wybaczam sobie. O, tutaj mamy kierunek zima, więc chyba szybko przelecimy, albo... No jeszcze raz Venoma z Tamę chciałam rozmnożyć, więc jeszcze po drodze może to zrobimy. No i musimy zdobyć pożywienie jakieś. O, rybki. O, tu jest gniazdo. Jakieś ukryte robale, nie widziałam żadnych, a oni widzę, że znowu mają tutaj senność. Nie fajnie. Dobra, urodziło nam się takie coś. 4 ataku, kurde. I 1 punkt odporności na mróz tylko. Strasznie coś... Te geny Venoma jakoś tak nie chcą przejść, ja nie wiem. Nazwiemy go Wank. Ona jest jeszcze w ciąży. I tak se myślę, że możemy dać szansę, bo już nas jest nie aż tak dużo. No tylko, że musimy się gdzieś zapuścić i kurde zdobyć sobie dużo pożywienia, jak w zimę mamy startować. No i kurde głód i owady i choroby. <gasps> O nie, hehe. Możesz gdzieś iść i zbierać nam żarcie, ale byle daleko od nas. Do widzenia. Co? Jakieś interesujące fetysze ma ten łotrzyk, bo zapłodnił ją w momencie, kiedy mu przywaliła. Ale spoko, został jej jeden dzień, <laughs> bo sporo straciła życia na czymś. Także no ona już i tak by nie miała szansy urodzić tego dziecka. A ten chorowity to i tak śpi cały czas, bo owady go tam atakują. O, dobra, możemy przetestować Venoma. Jeden raz nie wystarcza, a on jest śnięty, więc trochę słabo. A kurczę, no dobrze by było zjeść tego hienodźwiedzia. <laughs> Pozbierać sobie. Pa, zabił go, no nie. Kurde, no nie podoba mi się to, co tutaj się dzieje. Troje nas tylko zostało. Przynajmniej nie musimy tak dużo pożywienia zbierać, ale tu nie ma za bardzo co zbierać. No i dwoje. No, dwoje jednej płci niestety, ale tutaj ktoś jeszcze był. Była jakaś samica, chodziła sobie, ale też nie wiem, czy może ona już nie zginęła. Priorytety trochę mi się zmieniły w tym momencie. I w ogóle został tylko Wank, który ma ogólnie słabe statystyki, no nie? Budowanie armii od nowa. Czemu nie? Ja wiem doskonale, gdzie popełniam błąd. Totalnie niepotrzebnie zwlekam czasami, bo się lituję nad niektórymi zwierzakami, żeby je wziąć ze sobą. A lepiej stracić jednego zwierzaka, zwłaszcza jeśli jest jakiś taki średni, niż przeciągać to i przeciągać i marnować pożywienie. Także chociaż tego się nauczyłam dzisiaj. Wank jest chociaż tyle, że młody, dopiero co dorosłym się chyba stał, więc... O, dobra, jest jakaś samica, ale ona jest chora. No niestety KK. Ona mogłaby co najwyżej z tamtym próbować się rozmnożyć. <laughs> Może by się akurat tak trafiło, że byłaby z tego odporność CK albo KC. Tylko błagam cię, nie zarażaj. Niska płodność niestety, ale możemy spróbować jednak coś zrobić. O, za pierwszym razem się udało.
A ty rozwal krzaczek i spadaj stąd. No dobrze by było jak najdalej. No niestety mamy kolejną gębę do wyżywienia, która jest znowu chora. A nie, KC, tylko że po prostu się chyba zaraził, albo nie? Nie, to od niej była ta aura chora. Dobrze, dobrze się trafiło, to uciekaj od tych rodziców toksycznych. <laughs> I to jest dziewczyna. Kurde, no on ma też C, więc trochę niefajnie, ale jakby co, to można zaryzykować, jakby była naprawdę podbramkowa sytuacja. Ważne, że przeciwna płeć, to zawsze ewentualnie można. Nie ustawiłam żadnych mutacji, bo się pośpieszyłam, ale ktoś jest. To jest istotne. Ten Kiro nam się totalnie nie przyda. No. Yikes. No on tylko raz go może zaatakować przez te owady głupie. Niedobrze się dzieje. Dobra. Ona musi do niego jakoś dotrzeć, zanim on umrze, żeby jednak rzeczywiście ich rozmnożyć. I liczyć na to, że będzie dobrze. Przynajmniej ma 3 ruchy znowu. Okej. No i zostały mu 2 dni. O nie! CC wyszło znowu. A może by tak jeszcze raz? O! Kurde, jeden dzień jej został. Jaka fajna niebieściutka. A dobra, spróbujemy. Jak to w ogóle działa, kiedy się kopuluje ze zwierzęciem, które nie jest w twoim stadzie? Ona została teraz zapłodniona i ona sobie żyje swoim życiem, jest NPC-em w zasadzie. I teraz jak to wygląda? Czy ona urodzi w ogóle to dziecko kiedyś? Jak przyłotrzykował w ogóle ten. <laughs> Przyłotrzykował i umarł. No nie znowu chore? Ale nie fart, no nic. Aha, ledwo podeszła do tego łotrzyka, już ją zapłodnił, super. No nic, może z łotrzykiem przynajmniej dobre dziecko się zrobi. No na pewno. <laughs> Łotrzyk ratunkiem, nie mogę. A tych pitoszków to tu nie za dużo. Lurdon, Rana i Tameta. Dobra, Tameta ma KD. Jest dobrze. A! No nie! Kurde, zdrowego dzieciaka mi ptak zabrał. A! <laughs> Czemu? Ja tu sobie tylko chciałam spokojnie pożywienie pozbierać. O! Poprosiłabym. Wszyscy chorzy, zatruci, Boże. A ten różowy piękny to jest, kurczę, łotrzyk. Niedobrze. Pilnuję tego dzieciaka teraz. O, dostał duże ciało, to pewnie po tatusiu. No, jakaś odporność na mróz przynajmniej zawsze, no ale niestety będzie spowolniony. 5 punktów <laughs> ataku. Może być. No, teraz najważniejsze jest pożywienie, no nie? I żebyśmy jakoś przetrwali, przeciągnęli tę linię. Chyba się musimy jednak troszkę ruszyć. A, bo ja tutaj jeszcze mam samicę. No i mamusi już nie ma. On już jest nastolatkiem, więc już go raczej nie powinien porwać ten ptak. Nazwę go Survivor. I'm a survivor, da, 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 da. <laughs> No już odczepcie się od niego te owady głupie, no. Próbuję dostać się do informacji w drzewie genealogicznym, czy Wank ma jakieś jeszcze inne dziecko.
W sensie jak zapłodnił tę niebieską tamtą, no nie? Tylko ona miała jeden dzień życia, więc pewnie ona sobie po prostu umarła zaraz i nie urodziła nigdy tego dziecka w sumie. Jakoś nie pomyślałam o tym wtedy. Możemy chyba bez większego problemu załatwić tego hienodźwiedzia, oprócz tego, że Rana ma nie za dużo czasu. No i punkty oczywiście akcji ma zmniejszone, to chyba się jednak nie uda, bo ona ataku akurat ma spoko, 7 punktów. Aha, i została zapłodniona właśnie, super. No dobra, możemy zobaczyć, co tam wyjdzie. O! Chore i śnięte. CC znowu. Van Rota. Nie, słabo. No, 4 pożywienia na jednego zwierzaka. Nie wiem jak, ale ja już chcę iść stąd. Już nie chcę. Możemy szybko spróbować wydobyć jakiegoś zwierzaka z tego kamienia. On jeszcze ma kawał życia przed sobą, więc nawet jak będzie trochę głodził się, to jeszcze jakoś przeżyje. I może się trafi, że to będzie samica, że będziemy mogli się z nią rozmnożyć i coś tam. Jolo. Aha! I już ten dzieciak został wzięty przez pitoszka. Nieważne. To nie jest nawet taka typowa zima, a i tak jest kamorek jeden. A nie, dwa. Okej. Możesz sobie jeszcze coś tutaj zjeść. Uuu, ma pasożyta, pijawkę. I nie ma kto mu tego wyciągnąć. Biegnij po ratunek. No. Słonik jakiś. Trąba kopalna. Jak subcio. Van Vanno. Jest to niestety chłopak, ale szukamy dalej. Jest tu na szczęście trochę trawy, więc może jakiś krzak. O, nawet coś jest. Jak on ma 5 ataku, to on chyba może rozwalić ten krzak po prostu i iść dalej, nie? No i spoko. A dlaczego Van Vanno jest chory? O nie, on jest GG! Kurde, nie fajnie. No ale dobra, gen odblokowany, więc w sumie <laughs> może się tak człapać powoli za nami. On i tak zaraz zamarznie w ogóle. 3 geny już zostały odblokowane w tym odcinku, więc myślę, że będę powoli kończyć. Jak na niż półtorej godziny nagrania to jest długo, więc naprawdę trzeba kończyć zaraz. Łotrzyk. W takich chwilach się cieszę, że jednak mam samych samców. No i jemu nawet jeszcze nie jest zimno. Na razie to jest w trawce, więc nawet nie jest to takie miejsce pewnie, żeby mu było jakoś zimno, no ale ten już na przykład zamarzł. Także te 3 punkty odporności widać, że całkiem się sprawdzają. Jakby zrobić tę trąbę kopalną i mamucie stupsko, i jakby się zrobiło to mamucie stupsko ileś razy na jednym zwierzaku, no bo może być to jedna noga, mogą być dwie i tak dalej, ale no można by było takiego totalnego mamuta stworzyć, no nie? Słonia, coś takiego. Ja się tak martwiłam o to pożywienie, a tutaj co raz jakiś krzoczek. Nic nie zostało odblokowane. Koelta, jaka słodka. No i może się będą mogli rozmnożyć. G, I, C, B, O. No i subcio. Kurde, uratowani jesteśmy jak na razie. Jest to pewna ulga. No, tylko że teraz nie wiem, dokąd iść. Tak myślę, że można by było może zostać tutaj chwilę.
I rzeczywiście pozbierać trochę pożywienia i może się rozmnożyć i spróbować mieć jakieś silniejsze osobniki i tak dalej, bo no najlepiej to by było pójść w groźne wyspy, w groźną zimę, bo jeszcze tych zimowych mutacji wszystkich nie mamy. No na pewno nie mamy tego najpotężniejszego poroża. To jest mój wyznacznik, że nie mamy jeszcze wszystkiego. Dobra, widzę już po mordce, że ona jakby co to umie łupać. Łowić też umie. No możemy sobie pójść w głębszą trawkę, żeby może było trochę cieplej. Ona jest dosyć szybka w ogóle chyba też. A nie, trzy punkty ma tylko. To złudzenie w takim razie. No, ale jej jest zimno, trzeba uważać. A, możemy się już rozmnażać. Roślina lecznicza, jak cudownie. O, no i zamarzła. Dobra, jeszcze mutację ustawię zanim zaciążę. Może chociaż raz zanim zaciążę. Jezu, jak tego już jest dużo. Niesamowite. Aż nie wiem, co wybrać. No dawaj. No w końcu. No okej, dostał duże ciało, nie jest idealnie. Podobny do ojca generalnie, jeśli chodzi o tego typu cechy. Gdzie moje mutacje? Nie po to zbieram mutacje, żeby mi nie działały ciągle mutacje. No dobrze, to będzie tyle na dzisiaj. Taką oto rodzinkę mamy na półzimowej wyspie. Prawie wszystkie mocne geny musimy próbować od nowa hodować. I to jeszcze w środowisku, w którym co i raz jest trochę za zimno, szczególnie naszej samicy. Ale już ponad 200 dni, jest nieźle. Spróbuję nauczyć się na moich błędach i może będzie ogólnie lepiej. No i jak zwykle. Dziękuję bardzo za i widzimy się w następnym. Pa!